Cześć, witam serdecznie. Moi drodzy, już trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w tą niedzielę, na kanale W świecie Króla Myśli na YouTube rozpocznie się cykl materiałów realizowanych jako wideo narracyjne. Tych materiałów będzie dosyć sporo na kanale. Ja będę Was informował o tematyce każdego z nich. Będę informował, e, z małym takim wyprzedzeniem, tak jak to robię teraz. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do obejrzenia takiego materiału, który nosi tytuł Elion a Jahwe. Kim jest prawdziwy Bóg? To taki materiał porównawczy, porównujący jednego Boga do drugiego. Te materiały zawsze będą się ukazywały w niedzielę o godzinie dziewiątej. I tak jak powiedziałem, będę wcześniej informował o tematyce kolejnego wideo narracyjnego, jaki będzie się ukazywał na kanale W świecie Króla Myśli. Mam nadzieję, że, że się Wam spodobają. Czekam na Wasze komentarze i myślę, myślę, że ten materiał, który przygotowałem na tą niedzielę, na trzydziestego pierwszego sierpnia, zatytułowany Elion a Jahwe, a Jahwe, zaskoczy wielu moich widzów. To wszystko. Cześć!